Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy w Fortnite razem z Bigosiarą. Przywitaj się.
Cześć.
A naszym challenge'em jest tylko... Challenge brzmi właściwie, jego tytuł to tylko stare S M G-ki, ze względu na to, że doszły do gry, kiedyś też były, więc ja chyba nie miałem okazji nimi zagrać, chociaż nie pamiętam szczerze. Więc dajmy gotowość i zaraz zobaczymy się w Battle Royale.
O.
My już zmierzamy w stronę stacji, ponieważ tam najprawdopodobniej one będą. Można je chyba wszędzie znaleźć, ale wydaje mi się, że tutaj. A ty jak uważasz? Też tutaj?
Stare, no tak, tak, ale stare S M G-ki to są te nowe, co dodali, czy jakie?
No, stare S M G-ki to są te nowe, co dodali, tak.
Hmm, dobra. Bo ja za bardzo nie gram nimi.
Oni, oni mają ładne lobby.
O nie, klinga epicka.
Hmm, ja, te, ja tam jak się znajdzie, to gram. To Klinga mogę, możemy tylko do przechodzenia.
Druga epicka!
Klinga tylko do przechodzenia.
Kolejna druga epicka. Ok.
Dobra, tutaj ja coś sobie zobaczę.
Przepraszam, ale zabijam typa, bo by mnie zabił.
Mam. Mam pistolet maszynowy już.
Okej, Kuba, chodź. Torturujemy go, chodź tu do środka.
Nowego do kanałów.
<laughs> Weź jakieś pozbieraj matsy.
Chodź tu. Ja sobie przygotuję emotkę. Yy, niech będzie... E, czekaj, bo typek tu idzie.
O, idzie ktoś tu. No czemu?
<laughs> No, żeby nam nic nie mógł zrobić, ten jego gość.
On tutaj wejdzie, celuj tamten.
Mm. A! Boże, on dobija, no. Nie wychodź, on tam wchodzi.
Aha.
Ech. Zróbmy drugie podejście.
Widzimy się w kolejnej rundzie.
My już wylądowaliśmy. Teraz dopiero włączyłem nagrywanie. Przed chwilą nie miałem zbytnio okazji, <clears throat> ale już jesteśmy.
Mm, dobra, daj. Dobra, ja niestety nie mam jeszcze. Nie mam zwykły pistolet. O, mam już, mam już.
No ja też tam miałem taki...
Mas... On się nazywa maszynowy, co nie?
Tak, taki po prostu zwykły.
No to mam.
Chodź. Ja nie potrzebuję.
No dobra.
Ale jedną wezmę na potem. Dobra, gdzie to jeszcze może być?
Rzuć mi jeszcze splasha jednego.
No. Aha. Nie, nie doszło.
Aha, to sobie sama rzucę.
To jest też zwykły, taktyczny. W takim razie, gdzie on może być? Jeżeli widzowie znacie jakieś miejsce, to napiszcie w komentarzu.
Ja mam jednego.
Mamy dla was jeszcze trochę odcinków i pewnie um, zobaczycie, że nie pojawił się odcinek z perspektywy ym, niestety Bigosiary, ale to ze względu na to, że coś nie pykło.
No, jeszcze z problemów, z problemów takich technicznych, komputerowych moich.
Nie wyszło nam coś. Bo tak to to by poszło, ale...
Bo niestety mój komputer nie pozwala na to, żebym, żebym nagrywał, miała aplikacje w tle działające, czyli O B S-a.
No niestety.
Trudno niestety, ale, ale, no.
Może kiedyś się uda. Bo tego nie wiadomo. Dobra, ja nie znalazłem tego pistoletu. W takim razie...
Może gdzieś tu jest skrzynka, ale ja nie wiem gdzie.
No właśnie, ja też widziałem, że ona gdzieś tutaj jest.
O! Jest, ale tutaj ta, wezmę sobie sprzęt do M.
Mam.
Masz? Oki.
Znaczy mam skrzynkę, ale nie pistolet.
Aha, ja się...
Dobra, to jak znajdziemy to ten pistolet, to może akurat się uda.
No co...
Jak widać, chyba Bigosiara chciała wam coś zaśpiewać.
No co ty na to, mały? Chciałbyś me bananki? No co ty, co ty? Weź moje bananki. No co ty na to, mały? Chciałbyś me bananki? Big bananki, big bananek.
Widzowie, udało mi się go znaleźć, był dokładnie w tej skrzynce. Dlatego ja już biegnę do Bigosiary. Tam z-, po drodze widziałem mieczyk, tam na górze właśnie czerwony. Ale sobie przypomniałem, że w sumie to my nie możemy brać mieczyka, więc no niestety.
O, kolejny, tu masz niebieski.
O, to ja nie wezmę. Będę mógł mieć dwa?
Hmm, w sumie no można.
Bo chyba nie było nic, że tylko jeden.
Czemu by nie? Nie.
O co? O nie, ona sprzedaje takie itemy.
To jest i tak nadal ten.
To czekaj, to...
Możemy nagrać challenge właśnie z tych broni.
Ale nie, bo w sumie to lepiej ten...
Kupujesz szczelinę?
No, jak... Czekaj, nie, to tylko pszczelinę. Ile ty masz złota?
O, brakuje mi... Brakuje mi dwadzieścia siedem.
To chodźmy bardziej do strefy, może... Na rynek. Chodźmy się może trochę pobić.
No co ty na to mało? Chciałbyś... Czy ktoś idzie do sejfu? Tak, ktoś idzie do sejfu na obupanej.
Dobra, to daleko.
I chodź na obupaną.
My nie dojdziemy. Ten ktoś już zdąży zabrać, więc nie, ja tam nie lecę. Chodźmy na miasto.
No.
Proszę, żeby tutaj ktoś był. Tak, tak.
O, jak coś, pełna wersja e, Big Bananki e, będzie ten. Może za niedługo.
Jeżeli oczywiście dacie na to chęci. Jak będzie pięć łapek, to to nagrywamy.
Mm.
Błagamy, proszę.
Jak widać, Bigosiara wyznaje chęci do tego, żeby to nakręcić.
<laughs> Razem z bananem.
Więc spełnijcie im marzenie. No, niech będzie.
Też. Też.
Ja mam skin banana, więc dedykacja dla mnie. Ja mogę wziąć tą potę i tutaj przyjmujemy to miasteczko.
No co ty na to mało? Chciałbyś me bananki. No co ty, co ty?
I do tej piosenki, jak będziecie chcieli, to Bigosiara zrobi montaż i normalnie będzie w tle podkład będzie.
Weź moje bananki. Bi, bananki, bi, bananki.
Jak będziecie chcieli. Ale już przed, przed chwilą miałem lagi.
No! Zły bananek! No co ty na to mało?
Czekaj, ja sobie odbiorę. A nie, w sumie niepotrzebnie.
Chciałabyś me bananki.
Tutaj tego też nie mogę wziąć, to sobie weźmiemy.
Patrz, co ja ci pokazuję zaraz. Patrz. Patrz na to.
No widzę.
Aha, czekaj, bo nie zadziałało.
Się skończyło. Hm. Tutaj nic nie możemy wziąć.
Patrz.
Ty patrz, twój bot tańczy breakdance'a.
Kuba, patrz. Patrz na mojego.
On wbija nogi w moją głowę.
Patrz.
O ty. <laughs>
<laughs> O ty śmieciu. Dobra.
Dobra, to w takim razie gdzie są typy?
Aha.
Gdzie są te typy?
Dobra. E, byli na obu pany, jeszcze są tutaj, jest cel.
Gdzie jest cel? Aha, tam jest cel. Trochę daleko.
Chodźmy, nastraszmy ich, dobra?
Miecz jest obok nas, to może chodźmy obok tego miecza. Czerwonego, bo pewnie ktoś będzie chciał po niego przyjść, to my go pokonamy.
No może ten cel pewnie.
Być może, chyba że już mają, chociaż nie sądzę.
Ja idę zobaczyć, czy ten cel tam idzie, dobra? Ty, ty bądź przy tym mieczu.
Mhm. Chyba że ja go wręcz wezmę i go zajumam, tylko po to, żeby on nie mógł wziąć. Chociaż trzeba go skusić do tego.
Tak, mam ich, mam ich. Jest cel.
To chodź tu do mnie. Ja myślę, że oni nie będą tym zainteresowani. Chodź do mnie, to ja do ciebie też będę szedł i jakoś...
Mam go.
Czekaj, mam motor. W takim razie szybciej do tego motora. To lecimy. Tam była klinga, wiem o tym widzowie, ale chcę tam być teraz.
No, no, no. No, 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 no.
Um,
O, Boże!
I co się wydarzyło?
On ma kilkanaście H P.
On jest tutaj w tym boksie?
E, nie wiem, on pewnie się leczy może.
Jeden tu jest.
Ale on jest sam.
Dostałem snajpę chyba. A nie, nie dostałem.
Ty co mnie... To jest Bambik jeden.
Okej. Co? Z tamtej góry snajpią. Daj botu, żeby mnie odradzał.
Dasz radę? Albo wpuść mnie do środka. Okej, i odradzaj. Szybko. Daj botu, żeby mnie odrodził. Chyba że nie damy rady.
Ja padłam! No lecz go, bibocie!
Ech. Dobili. Niestety. Ja już zaraz będę odrodzony, mam nadzieję. Bo udało się jakoś Bigosiarze uciec.
No co ty na to mało, chciałbyśmy bibałki.
Dobra, już chwila.
No co ty, co ty? Dotknijmy klamoty. Mm, klamoty.
Dobra, chodźmy. Jak mogliście usłyszeć przerwę muzyczną, taki przerywnik muzyczny, ale to, to, w dobrej, to w dobrej wierze. Dbamy o wasze umuzykalnienie.
Mm, będą przejmować. No będą szli na wyspę. I dom.
Będą szli na wyspę. A gdzie jest wyspa?
Już są zaraz.
A, tam jest wyspa. Gdzie jest wyspa? A, tam jest wyspa. Oni już zajęli.
Gdzie jest wyspa? No tam jest wyspa. No gdzie jest wyspa? No tam wyspa. Już przejęli, Boże, tak szybko.
Dobra. Na szczęście to nasze miasto, więc ja sobie wezmę potki, wszystko takie. O, o nie, nie, ta pompa to jest zła w moim ekwipunku.
Czemu ja nie mogę budować?
Jakbyście chcieli odcinek, że na przykład tylko bronię z perków.
Ej, Kuba, Kuba, ja nie mogę budować.
No. A to dziwne.
W ogóle.
Typy gdzieś.
No wiem, nawalam się. Ja, ja zero budowania mam.
Ty z miecza do mnie!
Ja nie mogę budować.
Ym, coś mi w tym odcinku gorzej idzie.
A ty możesz?
Ja też nie mogę. Znaczy, mogę, przepraszam, nie wsłuchałem się. Oni tutaj ciągle są. Oj. To był, będzie, to będzie zły pomysł. Dobra. Oj, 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 oj. Nie do końca wiadomo, co tu się dzieje. Co, co się, co się wydarzyło?
X D. Nie mogę budować.
Dobra, lecisz. Hmm.
To jest jakieś zero budowania.
Ciekawe dlaczego. Oj, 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 oj.
No kurde.
Niestety, chodźmy do lobby. Niestety przegraliśmy, nie będziemy tego kontynuować. Może w kolejnym odcinku, jak będziecie chcieli, napiszcie, czy wolelibyście powtórkę takiego odcinka, to wtedy go wykonamy. I chcielibyśmy się już z wami pożegnać, dlatego cześć!
Też.